Jak wiecie, widzowie, uwielbiam grę Ukradnij Brainrot i nawet patrzcie, mam swojego brainrota, wy o tym nie wiecie, ale nazywa się on Wojanito Tojtownito. Spójrzcie tylko na to.
Wojanito Tojtownito.
Mhm.
Super mega galattico maskotkanito ze sklepiko e wojano shopano oi oi to e supa plusano perfetto mienkanu mila vdotico serio?
Aha. Ze sklepiko. Oj, oj. Mila. Oto. I to jest właśnie mój brainrot. Zrobiłem go na samym początku trendu z brainrotami, więc tym samym chyba powinienem być w grze Ukradnij Brainrot, co nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Ten TikTok ma 160 tysięcy serduszek, więc oficjalnie powinienem mieć własnego brainrota w grze. A dzisiaj tak się stało, że spotkaliśmy admina, więc może uda nam się stworzyć własnego brainrota. Jak on to zobaczy. Proszę, niech on zrobi mojego brainrota. Zobaczcie, jak nam to poszło. Na Wojan Shop właśnie wystartował Black Week, czyli największe przeceny w całym roku. Wszystkie produkty będą tańsze, a niektóre nawet do minus 67%. 6, 7. Black Week trwa do niedzieli lub do wyczerpania zapasów.
Tojtek, Tojtek, mam jedną sprawę, sorki, że ci przeszkadzam, ale ktoś wszedł do nas na serwer!
To. Co? Kto? Jakiś haker?
Nie, nie,
Nie!
Nie, to nie haker, przestań!
nie!
Jaki haker?
To jest sam sami admin!
To sam admin!
Sami skami? Nie gad.
Ej, nie mów tak na niego!
Nie mów tak, bo usłyszy
Właśnie!
A, dobra.
jeszcze.
On ci przyszedł bana dać pewnie, wiesz, no!
Ej, on tam jest. On tam jest Sami.
Zobacz, on tam stoi! Ty jesteś najstarszy z nas, więc ty idziesz z nim pogadać, ja się troszkę cykam!
No dobra, słuchajcie, idę do niego.
Tak, my zaraz za tobą idziemy.
Siemano, Sami, no właśnie, Sami, po prostu Sami. <laughs> Co tam u ciebie?
Ej, co ty robisz?
No tak, czemu go
Ej.
Czemu ty go uderzyłeś, Tojtek?
bijesz? Nie bij go!
Napisał, hej, no sorry, ja cię uderzyłem, bo ja po prostu tak mam, jak się mega cieszę, jak kogoś widzę, <laughs> co nie?
Ale to jest admin.
Hej, ale wiecie co, ja się zastanawiam, czy Sami mógłby nam zrobić jakąś jedną bardzo fajną rzecz. Co u ciebie?
O, tak!
Ej, ja bym chciał, widzowie, ja bym chciał swojego brainrota, żeby Sami mi zrobił. Widzowie, to byłoby przekozackie. Myślicie, że Sami by się na to zgodził?
Wiesz co, Tojtek, to by było bardzo takie trudne do zdobycia, mi się wydaje, i może się nie zgodzić, ale warto
A trzeba go zapytać.
O, przecież ja jestem bardzo dużym robloxowym youtuberem.
spróbować, nie?
Ja już dawno powinienem mieć mojego brainrota, co nie? I widzowie, jeszcze mam wojanki i inne rzeczy. Jaką masz sprawę?
Ja mam lepszy pomysł. Może o bazę z Dilta dla mnie zapytamy.
Co?
Ja bym chciał mieć...
Bazę z Dirta,
No co?
Nie,
Ała!
oszalałeś chyba, no nigdy!
Nubek, nie jeszcze więcej.
Nigdy!
To jest mega głupi pomysł, już chętniej dla mnie gold bazę na przykład. <laughs>
Sami, wiesz, że ja jestem bardzo dużym minecraftowym i robloxowym youtuberem w Polsce, nie? Co
On
No to jest
nie?
ci chyba
prawda.
Sami?
wierzy, tak?
Jestem bardzo, bardzo duży youtuber jestem.
Chyba ci wierzy.
Serio? Nie wiedziałem. O, dobra, no to słuchaj, bo ja jestem tak bardzo popularny, że pewnie jakby powstał mój brainrot, to wiele osób by chciało grać w tą grę jeszcze bardziej, co nie? Więc może, wiesz, byś dodał takiego mojego brainrota i wtedy by wiele widzów chciało grać na tym stylu brainrot, hahaha, brainrot.
No.
Ej, on się
On się
Chyba ci nie
zastanawia nad tym.
zastanawia.
podoba ten pomysł.
Ej,
O, tak.
Zgodzi się.
może się zgodzi, może się zgodzi!
Tak, musi się zgodzić. Ja chcę swojego brainrota!
No, sami ja jestem jego kolegą i on zawsze miłe słowo na ciebie gadał. Ja bym zrobił dla niego tego brainrota.
Tak, zawsze same miłe słowa na ciebie mówiłem. A co byłbyś w stanie zrobić za to? Wszystko! Byle żeby mieć własnego
Czekaj, wszystko?
O nie.
Ale jak on by cię poprosił, żebyś usunął swoje najlepsze brainoty, to też byś to
brainrota!
No przecież masz dwa OG, nie możesz
zrobił?
No, nie
tego zrobić.
No właśnie,
wiem.
Ty pomyśl.
Tojtek, to jest mega głupie!
Dla mnie OG są warte mniej niż mój brainrot.
A co jeśli twój brainrot byłby mega słaby, co?
Mhm.
No musi się
O, i zarabiałby mniej.
No właśnie.
zastanowić!
Ale Co, to byłby i tak mój brainrot. Najważniejsze, że byłby mój. Dlatego sami, jeśli to byłby faktycznie mój brainrot, a nie jakiś przerobiony tutaj, to ja bym był w stanie zrobić wszyściuteńko sami.
<laughs> No, ciekawy jestem,
Naprawdę wszystko bym był w stanie
No.
co on będzie chciał od ciebie w zamian za tego brainrota.
zrobić. Na pewno nie, jakoś nic dużego, co nie? Nie wierzę ci. Pokaż mi, co jesteś w stanie zrobić. No dobra, co mam mu pokazać?
No ja, no,
Usunąć wszystkie brainroty?
Kurczę, no ja bym usunął na twoim miejscu jakiegoś,
albo jakiegoś... Tak.
Ej, zobacz, co on
Dobra.
tak na próbę.
napisał, zobacz, co on napisał, Tojtek, on pokazał ci usunąć brainroty.
Na przykład... Usuń brainrot. Dobra, chodź, zobacz, sami, zrobię to, co chcesz, zobacz.
Oh my god.
Tu mamy 6-7.
Nie, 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 czekaj, to ja wezmę tego Six Sevena, szkoda usuwać, ja go wezmę lepiej.
Spadaj stąd!
Ała, no kurczę, no.
Nie! Ja jestem w stanie nawet 6-7 mojego ulubionego brainrota usunąć. Zobacz, usunąłem go sami.
O nie, już po.
O, stary, ty usunąłeś Six Sevena dla jakiegoś samego, który nie wiadomo, czy zrobi to, co
On
Właśnie, a może on cię
chcesz.
musi zrobić.
skamuje teraz w tym momencie,
Może to jest
On zrobi, on to zrobi.
oszukuje.
oszust właśnie jakiś.
Ale brainroty, no co nie sami. I one są mega, mega bardzo cenne.
Ej, ale on chce wszystkie, żebyś usunął, no, te OG też.
Wszystkie? Serio?
Wszystkie, no to jest niemożliwe jakieś.
A sprawdźmy chociaż, co wypadnie z tego Lucky Blocka.
Ciekawe, co ci dropnie.
Uwaga!
No to słabego,
A.
To mogę usunąć.
to słabego na szczęście.
Dobra, to co? Usuwam jeszcze to i to i co? I to już jest wszystko? Usuwałem? Co? Usuwaj OG?
No mi się wyda...
Napisał, żeby OG jeszcze.
No, i co teraz, Wojan?
O, ja cię, stary.
<laughs> Ja nie chcę usuwać OG, ale chyba widzowie, jeśli mam faktycznie dostać mojego własnego brainrota, to jestem w stanie to zrobić. A wy widzowie, gdybyście mogli dostać swojego własnego brainrota, to usunęlibyście wszystkie brainroty, bo ja to właśnie w tym momencie robię.
Mi się wydaje, że będziesz żałował tej decyzji, bądź oszuka.
Nara!
No,
O, trochę mi
O, stary,
zobaczymy.
smutno.
Tak, pewnie zaraz sobie pójdzie stąd,
ty
No.
zostanie bez brainrotów.
usunąłeś wszystkie OG, to było naprawdę mocne.
I teraz sami co? Mam nadzieję, że zrobisz mojego brainrota, co?
A teraz sami wychodzi z Selvela.
Proszę.
<laughs>
Tak, wychodzi
Nie, nie, nie może.
Śmiał z siebie.
Nie, to się nie może tak się to zakończyć.
serwera i nigdy go nie zobaczymy już więcej.
Zdałeś egzamin, a teraz etap drugi. Co? Jaki etap drugi?
Jaki etap drugi?
O jaki egzamin?
To on by jeszcze...
Etap drugi, co?
Co to było egzamin? Kratka, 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 kratka. On coś napisał. Zapraszam na prywatny czat. Czekaj.
O, stary, przecież
Co?
Oh my god.
A po co on
ty z nim kiedyś pisałeś, to może tam musisz z nim napisać.
Ej. Dobra, widzowie, ja muszę tam z nim porozmawiać w takim razie z tym samym. Może to tam właśnie zgodzi się na zrobienie mojego brainrota. Bluza ze skinem Wojana, a może wszystkie maskotki? Tak, te wszystkie produkty są teraz przecenione, tak samo jak wszystkie inne na Wojan Shopie, ponieważ trwa Black Week z największymi promocjami w ciągu całego roku. Promocje te będą do niedzieli lub do wyczerpania zapasów. Słuchajcie, odpaliłem ostatnie wiadomości z sami adminem. Z nim tutaj właśnie rozmawiałem ostatnim razem na Discordzie, więc zapytamy się here, jakby, że czy tutaj mamy z nim porozmawiać? Mam nadzieję, że tak, proszę, niech mi odpisze sami admin, ja na niego czekam.
Ej, Tojtek, Tojtek, a zapytasz sobie go, czy da mi jakiegoś strawberry elefanta?
Co?
Proszę, dla mnie strawberry elefanta.
No może. Jest tutaj, dobra, dobra.
Nie, dla mnie.
Dobra, robimy to. O, dobra, robimy proszę mojego brainrota własnego, please.
A ty jesteś gotowy? On ci może zadawać jakieś trudne pytania. Ja nie wiem, czy ty zdasz jakiś egzamin u niego.
Ej, on napisał, mam kilka pytań najpierw. Dobra, jakie on może mieć pytania? Jaki jest twój ulubiony brainrot? Czekaj, dobra, ja wiem, ja znam odpowiedź na to pytanie.
No, 6-7 chyba, nie?
6, 7!
6, 7. Tak samo jak 6, 7 są w tym momencie promocje nawet do minus 67% na Wojan Shopie, ponieważ trwa Quick i przeceniliśmy wszystko, taką bluzę i na przykład mamy nawet, widzowie, nie pokazywałem wam, ale jest...
6-7!
Aaaa! Nie widać jej! Ale to jest maskotka Gacka, widzowie. I patrz, kręcą jej się tutaj takie skrzydełka, widzicie? Ma normalnie czapeczkę Gacka.
Śmigiełko!
Gacek.
Najlepsza maskotka.
Jest twoja maskotka, Gacek. Jak to skomentujesz? Czy cieszysz się w ogóle, czy się nie cieszysz? Halo?
Zawsze się ogromnie cieszę, tylko ja bym chciała taką maskotkę dostać na święta.
Zobaczcie, tu się kręcą właśnie jak na czapeczce ma normalnie to.
A ja słyszałem, że jak mocno zakręcisz, to Gacek będzie latać. To prawda czy nieprawda?
Co? Nie no, bez przesady.
To jest tajemnica.
Nie no. Bez przesady, te skrzydełka to nie latają, ale fajnie działają, a wracając, no właśnie, 6-7 to mój ulubiony brainrot, więc 6-7 musimy tutaj zaznaczyć, że to właśnie jego chcemy.
<laughs>
W sensie napiszę, że o, 6-7 to mój ulubiony brainrot. <laughs>
A i napisz, że ptysia to strawberry elefant, żeby mi go dał, nie?
Ale mi się go nie interesuje, no.
Co?
No, co?
Tyś, ja ci nic nie będę pisał, to ja poświęciłem moje brainroty.
No czemu? No dobra.
Napisał ok, niech ci będzie. Dobra, zdałem chyba pierwsze pytanie. Okej, czyli 6-7 to mój ulubiony brainrot. Kolejne pytanie. O, dobra, jak dostanę własnego brainrota, to będę przeszczęśliwy. Dobra, jakie będzie kolejne? Jak długo grasz w ukradnij brainrot?
O.
Ej, on pewnie się pyta, żeby dowiedzieć się, czy ja jestem takim
Ja cię klęcę, to już długo jest.
Tak.
graczem, wiecie, stałym i od jak dawna.
A.
OG Grass Steal Brainrot, ale to tak...
<clears throat> To ile to będzie?
Mi się wydaje, że około pół roku jest chyba już.
Może... A moim zdaniem powinieneś sprawdzić,
Pół roku?
Tak.
kiedy był twój pierwszy film ze Steal Brainrot nagrany.
Dobra, napiszę mu 2 lata. <laughs>
Co? Nie! Nie kłam!
A ty kłamiesz bezczelnie, no co ty?
Steal Brainrot nie jest takie stare, Tojtek!
Stary, na pewno była jakaś wersja pierwsza dwuletnia 2 lata temu. On w to uwierzy, musi w to uwierzyć sami.
No nie no, to jest przecież admin tej gry, on ci nie uwierzy!
Pół roku to za krótko. Ta gra chyba nie jest taka stara, ale okej, niech ci będzie. Co? Ale napiszę, ale ja grałem w wersję beta. <laughs>
Wersję demo.
Troszkę go oszukujesz.
Jeszcze zanim wyszła. No właśnie, ja jestem prawdziwym OG graczem od 2 lat.
Ale to jest prawda akurat, bo my jesteśmy na każdej aktualizacji zawsze u samego.
<laughs> Ej, napisał, o, to musisz być dużym fanem. To dobrze, jest! Zdałem chyba kolejne pytanie.
Ale super!
Ile masz średnio wyświetleń na filmach? Ile średnio wyświetleń mamy na filmach? O, ja cię kręcę.
O, bardzo dużo, miliony, miliardy.
O ja cię... Napisz 10 milionów!
O.
Oj, ale 10 milionów to niemożliwe, na pewno.
Tylko on to może sprawdzić, to jest takie ryzykowne.
Tak, on to sprawdzi. Dobra, mam pomysł. Może napiszę, ile łącznie mam w miesiąc wyświetleń, czyli 20 milionów, a jak on powie, że ej, tyle nie masz, to napiszę, a, bo mi chodziło, że w miesiąc.
O.
Dobry pomysł, stary, to jest super pomysł, serio!
Napis tak, no.
Dobra, dobra, ale jazda, dobra. Tylko nie kłam, napisał, o, ja cię kręcę, dobra, napiszę 20 milionów.
Ale w sumie, Tojtek, 20 milionów średnio na filmach to chyba nie mają najwięksi twórcy ze Steal Brainrot, więc to jest trochę, wiesz.
<laughs> Ja mam, jestem największym twórcą. I dostanę swojego brainrota, tak!
<laughs> Ej!
O.
A ty jesteś takim brainrotem.
Ej, on napisał, co? Chyba śnisz. Jak to? Nie, napisał.
O nie!
O, o.
Miałeś nie, ale na serio.
On chce sprawdzić teraz?
Zobacz, zobacz. Mój kanał ma w miesiąc 20 milionów.
A, dobra.
O, dobra, takie coś napiszę. <laughs>
Dobrze, że tak napisałeś, no.
Dobrze napisałeś, bo...
Ale by był przypał, ale by... Aha, w miesiąc. A, dobra!
<laughs>
Ja cię kręcę, ale już się prawie wkopałem, nie?
Serio, byś się wkopał i byś nie dostał żadnego brainrota i byś z tego stracił swoje OG.
Ej, to byłoby przypałowe.
A może byś nawet dostał bana od niego za kłamstwa.
Ej, nie, tylko nie bana. Upiekło ci się kolejne pytanie. Let's go!
Dobra!
Another one! Let's go!
Coraz bliżej, coraz bliżej!
Coraz bliżej święta, coraz bliżej święta, ej! Coraz bliżej, dobra, jakie teraz będzie pytanie?
<laughs> O, jestem ciekawy.
Uwaga. Jak chcesz, żeby twój brainrot wyglądał? O! To jest dobre pytanie.
No bo ten...
Jak może wyglądać ten brainrot mój? Może tak jak ja, zobaczcie, ja mam taką niebieską bluzę, spodnie i normalnie buźkę.
Tak. Ale on musi być dużo większy od siebie, duży po prostu.
To prawda, bo ty jesteś taki malutki w sumie jesteś w
Duży.
No tak.
porównaniu do brainrotów.
No, ledwo ci widać.
Jak taki tralelodon, a może po prostu do tralelodona przyczepimy moją głowę?
To trochę
To jest mega słaby
Nie.
słaby
pomysł.
Co?
pomysł.
Cringe.
Nie no, bez przesady, to jest super pomysł, a Tralelodon daje bardzo
Mega cringe, Tojtek.
To jest bardzo duży cringe.
dużo. No a to jak ma wyglądać niby?
No.
Ja mi się wydaje, że tak jak ty wyglądasz, tylko troszkę większy i bardziej
O.
Tak.
brainrotowy.
Dobra, to ja napiszę
To jest mega mocne.
Napakowany pojan duży.
taki jak ja, <laughs> hehehe, taki jak ja niech wygląda, no
<laughs>
<laughs>
please, please, taki jak ja, sami, skami, mam nadzieję, że się dogadamy.
Nie mów tak do niego, on to może słyszeć, nie mów do niego sami sami.
O, dobra, sorry.
Czemu ty go oszustem nazywasz, no? Za ci bana da.
Musisz go narysować, ej, muszę go narysować, tylko ładnie.
O ja cię, dobra Tojtek, teraz będziesz
O
O, to będzie
chciał
ja.
mega ciężkie.
rysować.
No dobra, to widzowie, <laughs> narysujmy, jak może wyglądać mój brainrot. Tutaj taką kartkę papieru i musimy na niej narysować właśnie moją twarz. Muszę pamiętać, jak to wygląda. Tutaj dla porównania jest mój skin i ja chcę, żeby mniej więcej to tak wyglądało, więc słuchajcie.
Tylko się postaluj i ładnie to namaluj, no.
No właśnie, jak to ładnie narysujesz, to on to ładnie odwzoruje w Steal a Brainrot.
Okej. O, ja cię kręcę. To było brzydkie. No dobra, no dobra, to robimy tak. Sigma, Sigma twarz, okej. Tutaj,
Pamiętaj tylko o tej swojej buźce charakterystycznej, którą masz w Robloxie.
Koniecznie, koniecznie.
dobra, zrobiłem i tutaj mamy tą buźkę, okej, ona jest taka, <laughs> ja cię kręcę.
<laughs> Ona jest mega śmieszna.
Śmieszna pewnie.
Ja cię kręcę, jak ja to rysuję, nie, to będzie brzydko wyglądało. Ja nie mogę.
No trudno, Tojtek, musisz się postarać, ten brainrot musi być serio najpiękniejszy i najlepszy w grze.
No dobra, dobra, tutaj będą ręce.
I na plecach masz takie miecyki, pamiętaj.
No wiem, że mam mieczyki, no ale co ja mam na to poradzić? No nie, nie umiem rysować!
Ej, a wiesz, Tojtek, co ja mam na plecach?
Nie, co masz na plecach?
Plecak na plecach mam go!
Ja wiem, co masz.
Plecak na plecach mam go! A ty masz piecyki.
Szczerze, mega mocne. Szczerze mega mocne, ale wiesz co?
Aha.
Ja jestem tak fatalny w rysowaniu, że ja na pewno mu tego nie wysyłam, widzowie. To jak on to zobaczy, to jego po prostu ciary przejdą, więc mam inny pomysł, widzowie. Mam genialny pomysł. Zrobię screena po prostu. Zrobię takie zdjęcie, patrzcie, pyk. Zaznaczamy sobie tutaj ten teren, o, i wykorzystamy sztuczną inteligencję do tego.
Ej, a to jest troszkę, to jest oszustwo, Tojtek, moim zdaniem. Ja nie wiem, czy to
No,
<laughs>
przejdzie.
On się może
właśnie, a jak
Weź tam, nie
rynkować.
on się skapnie.
gadaj ty!
Oa! No dobra, dobra, ja się boję oszukiwać samego po prostu, że dostaniemy bana.
Maślana, taki jesteś, taki jesteś! Przerabiamy w sztucznej inteligencji! O, ja cię kręcę! Kazałem narysować i narysowało tak pięknie, że ja jestem w szoku po prostu!
Serio? Ej, dobra, to w takim razie będzie, może to się wszystko uda.
Wow, ja bym w życiu tak nie narysował. To jest tak mocny rysunek, widzowie, mojego skina w Roblox. Ej, dobra, teraz przez tą sztuczną inteligencję to można tak oszukiwać, że się robi jakieś fanarty Albo coś, że to jakbym ja to zobaczył, że jak ktoś mi to wysłał, ja bym powiedział, wow, ale ładnie mnie narysowała, to AI!
No to prawda. <laughs>
Ej, dobra, nie, dobra, ja jestem w tym momencie... Nasz mi wojanek spadł z biurka normalnie.
<laughs> Dobra, wysyłaj to Samiemu tylko szybko.
O, <laughs> to mocno jest.
Wysyłam to jak najszybciej, kopiuję tą grafikę i wysyłam do samego Inorus. Ja cię kręcę, tylko żeby mnie nie podejrzewał o coś, co nie, bo to może pomyśleć, że
Jak się
Nie no.
nieładnie.
skapnie, to masz bana od razu.
Ale mi się wydaje, że sami się w ogóle nie skapnie.
Dobra, patrz.
Tak mi się wydaje.
Poszło! Przecież ja tak umiem rysować sami, to serio ja, zobaczcie, wysłałem mu. To ja to narysowałem sami, serio. Bardzo długo mi to zajęło. No powiem wam, trochę trzeba było czekać na to, aż to się wygeneruje.
To prawda.
Wow, mega ładnie, let's go!
Podoba mu się, jest!
Jest! Ale
Żeby mieć
Oj,
super!
brainrota!
to mu się spodobało, let's go, dobra. I teraz...
Jestem ciekaw, jakie będzie kolejne pytanie od Samiego.
O. Tak, jakie będzie miał kolejne pytanie? Jak silny ma być twój brainrot?
Ciekawe co powie.
Ej, dobra, jak silny ma być mój brainrot, słuchajcie?
O kurde, zastanówmy się. Czekaj, czekaj.
No, najsilniejszy chyba.
Ile daje...
10 milionów, żeby zalabiał.
Czekaj, czekaj. Ile daje Strawberry Elephant?
10.
Chyba 350 milionów, nie?
350 milionów, tak.
A Meowl ile daje?
O ja.
No to jest
250?
250 chyba.
250, no coś takiego.
No.
Wojtek, moim zdaniem twój brainrot powinien być najlepszy w grze.
O, serio?
No.
<laughs> Dobra, to tak mu napiszę.
Ja myślę, że nawet 500 milionów minimum, albo 1B.
Napiszę. Ma dawać najwięcej ze wszystkich brainrotów
1B, o, albo 10B, więcej.
O, tak, tak.
w grze.
O, ciekawe co napisze na to.
A, to, dobra, proszę niech on się zgodzi, proszę niech on się zgodzi na to.
Ej, ale to jest bardzo ryzykowne dodawać takiego mocnego brainrota, wiesz o tym?
No wiem, bo to może zniszczyć całą strukturę, wiesz, tej gry.
Gry, wiem, to prawda.
Ale to ja mogę... O, to dużo mogę. Napiszę mu, nie będę z nim wchodził na publiczne serwery. O! Nie będziemy tego robić.
O, dobra, tak.
Ja się napiję wojanka, bo ja aż normalnie od tego wszystkiego to normalnie wojanka muszę się napić po prostu.
Tak, tak. Wydaje mi się to i tak, że jak mu napisałeś, że nie będziesz wbijać na publiczne serwery, to on ci może zaufać, no bo w sumie taki brainrot, nie wiem, gdyby dawał tyle.
Mhm. Oby mi zaufał, słuchajcie. On napisał, okej, jeśli tak obiecujesz. Dobra, co będzie dalej pisał? Ja się napiję wojanka. Mhm.
Jakie może być następne pytanie? Co on może się w sumie zapytać?
No właśnie, jakoś trzeba będzie uzyskać tego brainrota, przecież tak po prostu go nie pojawi, nie?
Uwielbiam wojanka.
No właśnie. Pewnie jakieś zadanie jeszcze będzie, żebyśmy coś musieli zrobić, albo ty, Wojan.
No właśnie, właśnie. A może my wszyscy będziemy musieli oddać nasze brainroty, to byłoby tragiczne.
Nie, ja bym się nie zgodził
Ej!
No ja bym nie chciał oddać.
nigdy.
Kolejne pytanie to, czy lubisz rytuały? To ważne.
Rytuały? Chyba każdy lubi rytuały w Steal a Brainrot, to jest bardzo fajna rzecz.
No?
Rytuały to to, że sobie bierzesz brainoty i se powstają brainoty z tego?
Tak.
Tak, na przykład trzy lawaki, albo...
Tak, to są rytuały.
Albo 3, Bombardino.
No to jasne, że lubię, tak! Napiszmy może lubię brainrot.
Tak jest.
Yes, lubię to.
<laughs> Ej, dobra, mam wrażenie, że ten brainrot już jest stworzony i za chwilę go dostaniemy, serio!
Lubię to, lubię brainrot rytuały. Aha, dobra odpowiedź. Let's go.
Tak jest. Ciekawe w sumie, czemu on o to pyta, nie?
6, 7. No dobra, ostatnie pytanie. O, dobra, no.
O, ciekawe co zapyta.
Może on na podstawie tych pytań to wiesz, skonfiguruje mojego brainrota odpowiednio, wiesz.
No na pewno, tak mi się właśnie też wydaje.
Tak na pewno on już to robi pewnie.
Czy mówiłeś kiedykolwiek na samego Mi?
No, to się lepiej przyznaj, mi się wydaje.
No, Tojtek.
Mówiłeś czy nie mówiłeś?
I to nie las mówiłeś, nie las.
Mi się wydaje, że najgorsza prawda jest lepsza niż kłamstwo, więc lepiej mu powiedzieć prawdę niż go kłamać.
Tak. Albo ja mu sam może powiem, o.
Dobra, powiem mu prawdę i tylko prawdę.
Tak?
Co mu napiszesz? Napisz,
Mam nadzieję, że
Co mu napisać?
że tak.
napiszesz, że tak i że bardzo przepraszasz.
<laughs> Tak mu napisałem, okej, tak mu napisałem.
No, i że jest ci przykro.
Mam taką nadzieję, ale chwila, Tojtek, ty chyba nas okłamujesz, to mu napisałeś, że nie mówisz nigdy.
Czemuś...
<laughs> Napisałem, że nigdy, nigdy, nigdy tego nie
Co napisałeś?
No Tojtek,
zrobiłem.
No ty jesteś
Dobrze
no!
kłamcą!
powiedziałeś w takim razie.
Ej, on uwierzył, napisał, okej, to dobrze, nigdy tak nie mów, let's go!
Ty nie powinieneś dostać tego brainrota!
A ty oszuście jeden! Właśnie!
Będę miał brainrota, będę miał brainrota.
Ale chwila, czy to były już wszystkie pytania w takim razie? Bo on pisał, że to było ostatnie pytanie.
Czekaj, dobra, mam już wszystkie informacje. Dobra, dobra, co teraz?
To teraz powinniśmy zrobić, Tojtek?
Byczku! Co teraz, byczku?
Tyczku.
Co teraz, mordeczko?
<laughs> Jak ty go nazywasz?
Co do niego robić w byczku?
Ej!
Powiedz, co mam teraz zrobić, żeby dostać mojego brainrota? Mam nadzieję, że się dowiemy, widzowie, i że ten brainrot trafi do naszej bazy, bo sami właśnie coś pisze. Oj, on pisze coś skomplikowanego.
Oj, dobra, to...
Zaraz pewnie coś wyślę, bo on pisze, patrz, no pisze, pan ruszył się nawet.
Bardzo długo pisze, bardzo długo już pisze do nas.
Pisałeś, że twój ulubiony brainrot to 6-7. Tak, to prawda, to mój ulubiony brainrot, tak, a co, a co? Przyda ci się teraz bardzo. Co? Przyda mi się ten brainrot bardzo?
No?
Trzeba będzie poświęcić może Six Seveny.
A my mamy jakieś Six Seveny chyba, co nie?
Oh boy.
No ja mam dwa na przykład, o.
Musicie wziąć 3 6-7. A, dobra, to jest instrukcja chyba do rytuału.
Okej, to czytaj uważnie, czytaj uważnie.
Idę po Six Sevena już pierwszego.
Dobra, 6-7. I wysłał jakieś zdjęcie, co to za fota? Czekaj, ja tu widzę, że on wysłał sposób ułożenia chyba w rytuał.
Na pewno to jest rytuał, Tojtek, na 100%!
A wtedy stanie się to. I zobaczcie, jest 6-7 po jednej stronie, 6-7 po drugiej i 6-7 po jeszcze jednej. Dobra.
I 3 Six Seveny są potrzebne.
A, tutaj 3 6-7, tutaj w jednym miejscu, w drugim i trzecim. Dobra, no to słuchajcie, chyba trzeba to właśnie w taki sposób zrobić, żeby te 6-7 tutaj wszystko ładnie zadziałało i chyba zrobić taki rytuał po prostu, tylko pytanie, bo ja usunąłem swojego 6-7.
Dobra, ja z Nubkiem...
Ja mam też.
Ja też już biorę w takim razie.
Nubek ma na dole u siebie w bazie Six Sevena.
No.
Dobra, to ja biorę! Ja biorę!
Chcesz go wziąć? Dobra, bierz go, bierz go!
Gacek, to jest mój brainrot!
Dobrze, przepraszam, bierz go!
<laughs> Dobra, Nubek, to my się możemy już ustawiać, tak jak
<laughs>
Tak.
sami nam wysłał na zdjęciu.
Ukradłem nubkowi normalnie tego brainrota i teraz mogę go zabrać i słuchajcie, do 6-7 wrzucić tutaj do rytuału.
Dawaj, Tojtek!
Proszę.
Gdzieś tutaj musisz się ustawić.
To nie działa?
O!
O, dzieje się coś!
Zadziałało! Co się dzieje? Co się dzieje?
To jest!
O ja cię kręcę, coś powstaje!
O nie!
Aaaa!
Co się
Ej,
Co jest?
dzieje?
Ej!
dedłem, dedłem!
Wiedziałem tam mojego skina!
Czekaj, czekaj!
Ej.
Ej!
Co tu się dzieje?
To jest wojan! Ogromny wojan!
Wojanito, to patrzcie tylko na to!
On daje...
Wojanito,
Oh my god!
1B on daje!
to i to w nito ma 1B na sekundę.
I patrz to! I kosztuje 67B!
Ej, 6,
6,
Jaki
7, 6,
7!
świetny!
7 i daje jej... Czekaj, co? 1B na sekundę?
O! Bez efektów!
Wiecie co?
Bez
O.
Ja go
Taki
efektów żadnych!
biorę, bo
najmocniejszy.
Nie!
moje Six Seveny poświęciliśmy, no ja go chcę!
Ja go biorę! To jest mój!
Ała, no!
Ja też poświęciłem, ja poświęciłem dwa OG Brainroty, on jest mój!
Wow! Tak, on jest taki dobry, że ja go muszę mieć w swojej bazie, spadaj!
No nie! To jest mój!
<laughs> Haha, ja go odkupiłem i teraz będzie w mojej bazie!
Weźcie mi go, nie kradnijcie! On jest mój, nie kradnijcie mojego brainrota, to ja na niego wydałem 6, 7 brainrotów!
Tak, tak.
Ale w sumie to noobek tak
Oczywiście.
No właśnie!
naprawdę wziął te rzeczy. Ja go odkupuję, on idzie do mojej bazy!
Nie, dobra. Dobra, ja was wszystkich teraz,
Nie można tylko dostać!
Tego Brainrota!
wszystkich rozwalę.
Ej, patrzcie!
Nikomu nie oddam tego brainrota.
On pójdzie do mojej bazy, on pójdzie...
Dostajecie teraz bana, on wraca do mojej bazy.
Ej, ej, ej! No, ale Tojtek, przecież wiesz, że ty nie powinieneś go dostać, bo okłamałeś sam jego!
Aha, aha. Co?
No właśnie.
Nie, kiedy? Kiedy?
No, powiedziałeś, że nie mówisz na niego skami!
Co?
Sami, on mówił na ciebie skami!
<laughs> Nie, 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 sami nie słuchaj ich.
Oddawaj mi go! Odkupię go!
Wiele razy na
On jest mój, on
Odkupię go!
ciebie tak mówił!
Ała, ała!
jest mój, on jest mój,
Jest tak blisko, tak blisko.
Nie, nie zdążę, nie zdążę!
to jest mój brainrot.
No nie! Naprawdę?
Ja. I zobaczcie, pojawił się w mojej bazie.
O!
Wojanito, to i to, wnito.
Ile on zarabia?
Ale pięknie wygląda.
O! Patrz, ile on zarabia, stary, 200 B już zarobiłeś!
Ale bogactwo.
O, ja cię kręcę! To jest na sekundę, 1B na sekundę, żaden brainrot tyle nie zarabia, to jest obecnie najlepszy brainrot w grze i to jest mój brainrot 6, 7, nawet nie jest taki mocny.
O kurde!
O, ja cię kręcę, ej.
To prawda, ja też bym chciał mieć swojego Brainrota, Nubiniego.
Ej!
Podoba się? No jasne, sami to jest najlepszy.
<laughs>
Ja go muszę zabrać na samą górę mojego piętra w bazie, żebyście mi go nie ukradli. <laughs>
No ej, no!
Jeszcze przyjdę po niego, zobaczysz.
Ale pamiętaj, Tojtek, że nie możesz na nim wbijać nigdzie na publiczny serwer.
O, dobrze. A, no dobra, to akurat jest troszeczkę smutne, że tak nie mogę.
No koniecznie.
Dlatego dostajecie bana!
Wow.
O
Ej!
O nie!
tak! Wy stąd nie wejdziecie, a mój brainrot, widzowie, jak wam się podoba mój brainrot? Zobaczcie, i ma wszystko odwzorowane 1 do 1. Zobaczcie, to jestem ja, a to jest ten brainrot. Brakuje tylko loga Wojan Team, ale w sumie nie narysowałem go, więc chociaż nie, było narysowane.
Ej, to sami nie dał ci go po prostu.
Sami ska... A, dobra, nie, nie mogę tego.
No i on ci już usuwa go za to, no.
Nie, sorry, nie będę tego mówił, ale widzowie, tak, w końcu mam swojego własnego brainrota.
<laughs>
I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.